Hejka, tutaj Ami z zającami. Dzisiaj będę dla Was nagrywała Daycare Story. I ja jestem, słuchajcie, taka mała, bo o, zobaczmy, tutaj mamy jakieś podium. Ale patrzcie, jestem taka mała, bo wszyscy tu są tacy mali, no bo to jest w końcu Daycare Store, nie? Dobra, to chodźmy tutaj może. Czekajcie, sprawdzimy, ile w tym drugim busie jest ludzi. Ojeju, tu jest o wiele więcej. O dobra. Siedzę. <clears throat> Już jestem, więc dobrze. Jest loading. O, właśnie tak się nazywa ta gra. Tutaj macie. I teraz, słuchajcie, musimy pobiec tutaj, tam do środka. W ogóle nie wiem, czemu ja mam taki głos zmieniony. Ja jakoś tak dziwnie gadam. I co tu teraz trzeba zrobić? Halo, halo, co tutaj się dzieje? Co tu Smurfcat nawet łazi? Ja nie mogę. Czy Smurf to jest zwykły? Chyba Smurfcat. Tam jest ten Smurfcat. O, jest, w końcu. Hello, my name is Lily. Czekajcie, zmienimy sobie na polski. Nie to, nie to! Jezu, nie to. Polish. Y, Come on, y, let's head inside. Czyli chodźcie za mną chyba, czy tam chodźcie. Coś w tym rodzaju, ale no gdzie mamy iść? O, no dopiero teraz. Welcome inside. Feel free to explore. Dobra. Czy coś mamy? Aha, dobra. A nie, to jest za Robux, dobra. Dobra, widzowie, idziemy sprawdzić na górę. Co jest na górę? O, ja nie mogę, to jest prawdziwy daycare. Co? Tu jest girls, czyli my tu idziemy. Wow! Ja chcę na górze spać. Tu co jest? Może kibelek? Nie. Ty. A bo to jest jedna sypialnia. Tu jest dla girlsów, a tam jest dla boysów.
Ale mega. A tam da się wyjść? Ty jaja, no tu się da wyjść. Dawaj, o Jezus, gramy z Smurfką. You guys seem hungry, let's get some food. Y, ja chcę tą kanapkę. Bo ja kocham kanapki, serio. <clears throat> Zobaczymy, co dostanę. Czy kanapkę, czy co? Ja idę zjeść. Ej, patrzcie, siedzę z tym smerfem, z tym smerfkatem. I like it looks the burgers, burgers. O, to jest mój nowy friend. I will go and order some right away. No i gdzie to jest? Halo? <clears throat> Nie ma tego. Ja w ogóle, zobaczcie, jestem ubrana jak taki typowy przedszkolaczek. I y, zgadnijcie, jaka jest moja najnowsza rzecz. Otóż uwaga, ten aksolocik z Bubble Tea. On kosztował piętnaście robuxów tylko. Więc that must y, the food, let me go and answer it. Dobra. Jej. Ej, a gdzie tu jest niby wyjście? A tu jest wyjście. Here you kids enjoy. No mam tego burgera. Zjadłam burgera, super. <clears throat> Co my teraz mamy robić, pani Lili? Pani Lili. Ja sobie na sofie siedzę. Co to było? Dobra. Idziemy dalej. We should get to sleep now. Szybko, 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 widzowie, lecimy na górę. Now, we want to play. Yeah. All right. We will stay awake. Jezu, co to tam za kot jest? Straszyć mi to w nocy będzie. Hmm. A gdzie jest Smurfcat? Halo. <clears throat> Słuchajcie, na górze będzie bezpieczniej.
Och. I will go and turn power back on. On. Jezu, ktoś nadal ma tego burgera. Ej, cykam się. O M G. What is <gasps> outside the window? Jezu. Monster run! Oto ten koleś obok mnie. Jezus Maria! Zeżre mnie, zeżre mnie, zeżre mnie. Jezus Maria, Jezus Maria. To jest straszne. Nie! Ej. Nie, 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 nie. Jezu, Jezu, Jezu. Boże, widzowie, help. Perfect. I have turned generator back on. Jezus Maria. Hey there! A monster attacking us. Co? Monster? Haha. Stop being silly. Ja idę do Smurfcata, on jest bezpieczny. Come on. All of you hit to beat now. Mm. Chodź, Smurfcacie. I gdzie my jesteśmy? To moje łóżko. <coughs> Jezu, oni nadal to mają.
Ej, tam jest ten, ten, yy, ten, Smurfcat. Aha, czyli jakby ja już idę spać po prostu. Ej, tam jestem ja. O co znowu chodzi, Jezu, no. O M G, ej, to ja mówię. Did anybody see that? Yes, but I can't properly see what it was. It was the mons- the monster. Jezu. I save it too. To ja mówię, ale mega. Dobra, gdzie jest ta nasza li- pani Lili? Tak zwana. Ej, ale to nie moje łóżko, halo. Halo. Good morning, children. Aha. Ty, my się w nocy budzimy, a... Come downstairs to the cafeteria for breakfast. Okej. Aha, czyli tam jest pani Lili, dobra. I w ogóle to jest dziwne, że my mieszkamy w daycare, czyli w przedszkolu. To jest strasznie dziwne. Napiszę temu go gościowi hello. Today we are having pan pancakes, czyli będziemy jeść pancake'i. Wow, I love pancakes. Ej, serio, ja lubię pancake'i? Ja kocham pancake'i, ja, ja nie lubię pancake'ów. Tak naprawdę. W sensie naleśniki lubię w prawdziwym życiu, ale pancake'ów to tak sobie. Dobra, i więcej nie jem, żeby <laughs> no potem sobie zostawić na czarną godzinę. Ja mam zdrowie osiemdziesiąt dwa, więc super. Wszyscy siedzą przy jednym stoliku, no wow.
No i co teraz? Co teraz się dzieje? Dobra, zamykam. Mm, aha. Do you know what time is it? It, it is. No. Playtime. Yep, have fun every join. Chyba tak. Play with your friends? Ale o co tu chodzi? Ja mam się bawić? Czy jak? Dobra, ja się po prostu będę bawić tutaj. Uhu, basen z kulkami! Oh my god. Jakie wielkie wow. Ej, nie ma Smurfcata w grze. Już. Może go tamten potwór zjadł. Teraz szybko biegnę do środka. Hey guys, I'm I am I am going to go for a short while. Dobra. Me, co? You be in charge to make sure everybody behaves, okay? Nie wiem, bo ja zmieniam na polski tutaj, to jest dziwne. Okej. Gdzie ta Lili idzie? Halo? Halo? What is happening? What must be monster from Ireland? Ach. Jezu. On tu jest. <clears throat> Cóż on robi, Jezu? The monster put the house on fire! Jezu! O M G, we are going to die! Jezu, pali się! Quick, we can use the... Co? Przestań strzelać.
Jezu, dom się pali, jakaś masakra. Ej, widzowie. What is it I'm which display? Dobra, widzowie, ej. Nie udało mi się normalnie przejść tego. Ale jaja. Dobra, wiem, mam pomysł. Ja po prostu przejdę to, co było tutaj. I do was wrócę za... No... No wy będziecie się ze mną widzieć za sekundę. A ja z wami już za... Za bardzo długi czas. No to widzimy się zaraz. Okej, widzowie, wydaje mi się, że na tym momencie mogę wam już pokazać. Ja serio już bardzo długo.